Scenariusz śmierci. Noc miała w sobie coś nienaturalnego. Deszcz nie padał. Wiatr ustał, a mimo to powietrze zdawało się gęste, lepkie i ciężkie jak rozgrzana smoła. Latarnie na pustej ulicy migotały, jakby z trudem przebijały się przez ciemność, która nie miała w sobie zwykłej, kojącej ciszy. Była to cisza chora, przeciążona czymś niewidzialnym, co wypełniało każdy kąt. Na końcu alei, gdzie chodnik przechodził w zaniedbany skwer, znajdowała się ławka. Zardzewiała, z powykrzywianymi nogami, dawno nieużywana. To właśnie tam światło jednej z lamp zatrzymało się na nieruchomej sylwetce. Jakby przez chwilę chciało ją wydobyć z mroku i pokazać światu, zanim zgaśnie. Ciało kobiety nie wyglądało dramatycznie. Leżała, jakby spała, ułożona z dziwną dbałością. Sukienka była gładko rozciągnięta, włosy rozczesane, ręce splecione na brzuchu. Tylko jedna rzecz psuła obraz spokojnego snu. Szyja, przecięta od ucha do ucha, z której sączyła się ciemna struga. To nie był przypadkowy atak. To było wystudiowane. Pierwszy, kto ją zobaczył, był pijany mężczyzna wracający z baru. Zatrzymał się, spojrzał, nie od razu rozumiejąc, co widzi. Dopiero kiedy poczuł zapach żelaza, ten specyficzny, którego nie da się pomylić z niczym innym, odsunął się gwałtownie, prawie upadając. Potem zaczął biec, potykając się o własne nogi, krzycząc w pustkę.